Wynajem mieszkania. To musisz wiedzieć. Witam Państwa. Powiedzmy, że znalazłeś już swoją wymarzoną nieruchomość, chcesz wynająć, podpisać umowę. Zastanówmy się, co powinieneś jeszcze wiedzieć przed tym podpisaniem tej umowy. W końcu jest to bardzo dużo pieniędzy i umowa jest na cały rok. Co musisz zrobić, by nie zostać z długiem kilku tysięcy złotych fikcyjnych kosztów po zakończeniu umowy lub po zakończonym jednym roku? Co musisz zrobić, aby nie stracić depozytu i jeszcze być zobowiązanym do zapłaty większych pieniędzy? Jeśli interesuje Cię ten temat, daj kciuka w górę, to taki kciuk jak na Facebooku, pod tym filmem, zrobi się niebieski, będziemy wiedzieli, że Cię temat interesuje. Pod filmem możesz też zadawać pytania. Ok, skoro dałeś już lajka, zrobił się niebieski, zaczynamy. Jeśli od dłuższego czasu przeglądasz nieruchomości i sprawdzasz ich ceny, warto byś zwrócił uwagę na jedną rzecz, na wysokość czynszu tak zwanego. I w tym czynszu jedną ze składowych, która jest składową największą, jest koszt ogrzewania. Wstępne porównanie ofert możesz zrobić w internecie. Obejrzeć, zobaczyć, jaka jest cena najmu, obejrzeć zdjęcia. Jednak zwróć uwagę, czy w mieszkaniach nie są zamontowane tak zwane podzielniki kosztów ogrzewania. To takie urządzenia na grzejniku prostokątne, które zwykle mają jakiś ekran z numerkami, bądź mają takie fiolki wyparowe. Mieszkania wynajmowane dla studentów i dla młodych rodzin z dziećmi są bardzo łatwym łupem dla oszustów. Na czym polega cały proceder? Polega to na tym, że wysyłany jest do wynajmujących taki dokument, który błędnie jest utożsamiany z rachunkiem za ogrzewanie. W nim jest podana jakaś kwota do zapłaty. A zgodnie z ustawą o rachunkowości tego typu dokument nie jest podstawą żadnych rozliczeń finansowych, zatem nie jest przez nikogo podpisany zwykle. Posługują się tam fikcyjnymi jednostkami, które nie są jednostkami mocy.
I wskazana jest jakaś kwota do zapłaty. A ta kwota może być astronomiczna. Dla większych mieszkań zdarza się, że jest to dopłata kilku tysięcy złotych. Co zrobić w momencie, kiedy już otrzymacie taki dokument i ktoś zobowiąże Was do tego, żeby zapłacić tą kwotę? Musicie złożyć reklamację. Pod koniec tego filmu znajdziecie linka do materiału, w jaki sposób złożyć reklamację. Jest to usługa, którą możecie kwestionować koszt. No i jeżeli ten koszt jest pomimo wpłacanych zaliczek, płacenia tak zwanego czynszu, czyli sumy opłat związanych z mieszkaniem, nadal ktoś będzie żądał od Was dopłaty kilku tysięcy, no to jedyna droga tutaj jest złożenie reklamacji. Na temat podzielników kosztów też pod koniec materiału tego znajdzie się link do tego, żeby wysłuchać więcej informacji. Ok, podsumowanie. Zatem przed wynajmem upewnij się, jaka jest wysokość tak zwanego czynszu, ile musisz płacić do wspólnoty lub spółdzielni mieszkaniowej oraz czy nie są zamontowane tak zwane podzielniki kosztów ogrzewania, bo może się okazać, że w momencie, kiedy wynajmiesz takie mieszkanie, zostaniesz właśnie z takim fikcyjnym długiem na kilka tysięcy złotych. Dziękuję. Kliknij przycisk, jeżeli interesuje Cię temat złożenia reklamacji lub chcesz wiedzieć więcej o tym, o tak zwanych podzielnikach kosztów ogrzewania.